Mam dla Was świeżutką, świeżutką informację, prosto, prosto po prostu yy, sprzed kilku dni można powiedzieć, że otóż, że szykuje nam się drugi. Halo, dzień dobry. Witam w kolejnym vlogu. My jedziemy na sesyjkę zrobić foteczki. Ta koszula jest mega, od razu wam mówię. Także yy, na foteczki, a później jadę na pedi. Więc was zabiorę ze sobą, zabiorę was ze sobą oczywiście. Przebiteczki nagrane. Lecę dzisiaj na pedi, bo będę chciała, będę chciała pomierzyć buty. No i trochę wstyd z takimi niezrobionymi paznokciami, więc robię zawsze hybrydę. No i już się zaczyna chodzić w klapkach. Już się zaczyna chodzić w klapkach, w sandałach, więc też pedi zrobione być musi. Lecę. Cóż za pogoda. Dzisiaj tak e, klimatycznie ubrałam sobie moje kolczyki z cytrynki, które ostatni raz miałam ubrane w czerwcu na wyjeździe do Czarnogóry. Zapomniałam sobie o nich, a idealne są na takie porypane outfity jak dziś. Kolorowe. Kolorowe w sensie. Ale już widzę, że już jest zielono. Już widzę, że listki wychodzą. Już jest ładnie.
I po pazurkach zdecydowałam się na kolor fioletowy. <laughs> Jako że to już będą takie paznokcie weselne. A że mam taką piękną fioletową sukienkę. Sami rozumiecie, na ten moment jest na, na, na miejscu pierwszym. Jeszcze zakupy z Biedry. Więc zrobiłam fioletowe. Jak kto wie. Jak będę miała różową sukienkę, to fioletowe takie ładne, pastelowe ee, też ładnie będą wyglądać. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Czy wy też tęskniliście za tymi wieczorami na balkonie, za tymi um, chwilami, kiedy można posiedzieć sobie na tarasie? Ja tęskniłam, ale całe szczęście szybko przyszły. E, przybywam do was z taką e, małą pogadanką, e, w sensie pogadanką z, takim, z taką opowieścią dotyczącą przesyłek od kuriera Allegro One, które ostatnio e, mnie dopadły, które ostatnio mnie dotyczyły. I opowiadałam wam o tym, że miałam dosyć mocno opóźnioną tą wysyłkę z wcierkami i one do mnie w końcu doszły InPostem. No i słuchajcie, ja je zamawiałam szesnastego marca. szesnastego marca i zmienił się kurier. Kurier, na, na zaraz, teraz jakiś nowy kurier się pojawił na Allegro, Allegro One, ich kurier, no i e, zaproponowali, że za darmo jest, więc po prostu sobie tam pozaznaczałam. Właściwie to nie byłam tego świadoma do końca, pisało, że kurier za free, no to biorę, skoro mamy e, smarta, no to biorę, jak jest tylko kurier za darmo, to się chciwie zawsze, żeby po prostu przywiózł coś, e, żeby przywiózł do domu. No zazwyczaj zamawiam takie cięższe rzeczy, no ale to były wcierki, więc no chciałam, żeby szybko przyjechał, żeby szybko mi to dowiózł pod drzwi. No i słuchajcie, tego szesnastego marca e, mija miesiąc. Mija miesiąc, wywidziały się te wcierki, bo ja już się wkurzyłam po tygodniu i napisałam do tej firmy wysyłkowej, że coś jest nie tak, że przesyłka leży trzydzieści kilometrów ode mnie w sortowni i po prostu coś, coś, coś nie pyka, coś nie działa, żeby może wysłali mi to czymś innym e, i, i temat zamkniemy. I oni mi wysłali InPostem, przesyłka była na drugi dzień. No ale po prostu cały czas ta sytuacja z tą zaginioną paczką e, cały czas się ciągła. I słuchajcie, po miesiącu, po miesiącu czasu oni do mnie wysyłają es em es a, że kurier będzie się ze mną kontaktował Odnośnie e, tej paczki, którą ma mi <laughs> dowieźć. Więc ja odzyw-, odezwałam się ponownie do, do tej firmy i mówię, że no, no ja nie będę odbierała już tej paczki, co mam zrobić też. U nas też jest taka sytuacja, że jak kurier e, przywozi paczkę, to on bardzo często, e, to nie, nie możecie, mm, nie ma czegoś takiego, nie możecie nieraz odmówić przyjęcia tej paczki, bo on po prostu tą paczkę zostawia pod drzwiami. No i już kij, paczka została odebrana i tak dalej, i tak dalej. Więc mówię, że być może będzie taka sytuacja, że ja po prostu odbiorę tą paczkę, mnie nie będzie w domu, zostanie ona odebrana przez nikogo, on zostawia tą paczkę pod drzwiami i tak to wygląda. No ale co, no kurier nie przyjechał. <laughs> Poinformował mnie es em esem, kurier nie przyjechał. Po prostu sto pięćdziesiąt różnych wersji dostawałam od, od tego sprzedawcy, który dostawał ją znowuż od Allegro One. A to, że będzie się ktoś ze mną kontaktował, a to, że ktoś z, z biura będzie do mnie dzwonił, a to po prostu paczka została przekierowana. No po prostu tyle różnych informacji na ten temat dostałam, że głowa mała. No ale już po prostu popieprzyłam to wszystko, bo te wcierki do mnie przyszły i już olałam sytuację. No ale koniec końców, po miesiącu, miesiąc i tydzień, tydzień od, od, od powiadomienia es em esowego przyszedł jeszcze jeden es em es, że dzisiaj kurier dostarczy mi paczkę. No przejaja, po prostu miesiąc paczka do mnie, do mnie szła, w sensie nie szła, tylko ona po prostu leżała w tej sortowni, nie wiem, czy ona była zaginiona, czy jak to, jak to wyglądało. No i podjechał w ogóle kolporter. Pierwszy raz widziałam kuriera kolportera u nas, więc przyjechał kurier kolporter i Piotrek poszedł mu powiedzieć, że no niestety sorry, ale my tej paczki nie odbieramy. No gość nie był za bardzo zdziwiony. Gość nie był za bardzo zdziwiony, ale po prostu tyle różnych wersji, tyle różnych nerwów. No ja miałam wrażenie, że w pewnym momencie, no nie ten sprzedawca, bo to nie jest wina sprzedawców, to ja wam od razu mówię, nie sprzedawca, tylko, tylko ten kurier z Allegro robił, mam wrażenie, wszystkich w wała, albo po prostu byli nieprzygotowani do, do tych wysyłek, więc informuję wszemi wobec, uważajcie, bo ja tego nie rozumiem, no w dzisiejszych czasach, kiedy ja paczkę z Chin, z Temu, z Shein jestem w stanie, e, ta, ta paczka jest w stanie do mnie dotrzeć do tygodnia czasu, do maksymalnie dwóch tygodni, jak jest jakaś duża, czy jak jest jakaś tak po prostu wymagająca, jeśli chodzi o gabaryty, ale kurde, nie miesiąc, nie miesiąc i, i są to raptem cztery wcierki do włosów, cztery buteleczki do włosów, więc yy, jak będziecie kupować na Allegro, dajcie mi znać, czy kupujecie bardziej na Allegro, czy bardziej, bardziej w osobno w sklepach internetowych. Ja raczej jestem team Allegro, w związku z tym, że mamy tego smarta, na darmową wysyłkę, no to, no to raczej zamawiam właśnie na Allegro. No i kurde, uważajcie jak zamawiacie, sprawdźcie jaki to jest kurier. Jeżeli jest kurier, jeżeli w wyborze jest kurier bez wyboru żadnego kuriera, to jest na dziewięćdziesiąt procent pewne, że będziecie miały zamówione w kurierze, u, u kuriera Allegro One. Zawsze teraz sprawdzam, czy pisze kurier D P D, jak D P D w porządku, jak U P S to w porządku, InPost to już w ogóle jestem happy. Ale jak pisze sam kurier, to możecie być pewne, że to będzie ten kurier Allegro One, który po prostu nie dowozi, w którym są po prostu jakieś cyrki. Cyrki, bo naprawdę nie mogę się przyczepić do sprzedawcy, bo wysłał e, tą paczkę e, od razu, od razu. I jeszcze miałam drugą taką sytuację, bo znowu mnie po prostu jakby zrobili wała i znowu na szybko robiłam jakieś zakupy i zamówiłam i znowu zamówiłam tymże kurierem i myślę, Boże święty, drugi raz wpadłam w to samo błotko, w to samo szambo, ale tym razem, tym razem po prostu się y, opamiętałam o wiele wcześniej i napisałam do sprzedawcy, że od razu, żeby mi wysłał po prostu impostem, a tamtą, tamtą paczkę jakoś przekierował, wrócił, czy coś, zajął się nią. Zobaczymy, co się <laughs> będzie działo z tą drugą paczką. Bo po prostu takich cyrków to ja jeszcze nie widziałam w, w polskim, można powiedzieć, e-commerce. W, w, w polskich sklepach internetowych i na Allegro w ogóle, no ja, ja, ja i cały czas, ja już zapomniałam o tamtym, ja już zapomniałam o tamtym praktycznie incydencie, odkąd jak już przyszły do mnie te wcierki, to już po prostu zapomniałam, ale oni cały czas albo wysłali mi es em es-a, albo powiadamiali o czymś, albo przepraszali mnie, albo po prostu coś się działo, po prostu o co chodzi, o co im chodzi w ogóle, nie wiem. Nie wiem, w każdym razie wysyłka kurierem bez podpisu na Allegro jest mocno podejrzana, więc nie polecam z tego korzystać. Taka historia, po prostu cały czas byłam czymś bombardowana z ich strony. Jak już tu jestem, jak już tu rozmawiamy, mam dla Was świeżutką, świeżutką informację, prosto, prosto po prostu yy, sprzed kilku dni można powiedzieć, że otóż, że szykuje nam się drugie wesele w tym roku. Szykuje nam się drugie wesele w tym roku, zupełnie niespodziewane. Również z mojej rodziny, to będzie również wesele z mojej rodziny, wesele kuzyna, z, kuzyna wujka. <laughs> Można powiedzieć, tak, jeżeli, jeżeli mowa o, o jakichś takich koligacjach rodzinnych, to tak, to jest kuzyn mojej mamy, więc yy, raczej mój wujek. <laughs> Raczej to będzie wesele mojego wujka.
który tam powiedzmy, że o kilka lat jest starszy ode mnie, więc wpadli na pomysł, słuchajcie, w, w święta wielkanocne, że robią weselicho. Robią weselicho. Weselicho będzie w sierpniu, pod koniec. Jeszcze przed naszym e, wrześniowym wyjazdem do Czarnogóry. <laughs> Więc kolejna, kolejna biba, więc słuchajcie, no, zmierzenie sukienek weselnych będzie w tym roku jakby chyba trwało aż do sierpnia. Przy czym tutaj muszę powiedzieć, że na tym drugim weselu, to drugie wesele, mm, oczywiście, że tam zadzwonił, powiedział, że będziemy, żebyśmy się przygotowali, bo będzie jeździł, będzie prosił, więc będziemy jakby proszeni na to wesele. Tylko tym razem już pójdę w stronę takich sukienek mniej eleganckich, bardziej takich może, nie powiedziałabym, że designerskich, ale takich luźniejszych. Nie będę tam jakimś super ważnym gościem, będę jakby jednym z wielu. Jednym z wielu, nawet powiedziałabym, że jednym z, będziemy jednymi z dalszych gości. Więc y, raczej bym postawiła na coś takiego fajnego, ale y, nie jakiegoś bardzo szałowego, nie jakiegoś bardzo balowego, cekinowego i tak dalej, jak teraz po prostu chcę, y, chcę znaleźć. W sensie chcę znaleźć. Jestem w trakcie znajdywania. Wiecie, że mam już swoją faworytę. Kto nie widział faworytę, sukienkę faworytę i, i, i tak, więc czeka nas drugie wesele. Co więcej, będzie to wesele wyjazdowe. Na razie wam nie powiem gdzie, ale wyjazd będzie, w sensie to wesele, w sensie to miejsce będzie oddalone od nas trzy godziny jazdy samochodem. Więc to też organizacyjnie musimy, musimy złożyć. Ja się cieszę, ja się cieszę, ja wesela uwielbiam i to tak można powiedzieć, że to weselicho to będzie takie, taki ostatni moment, ostatnie zebranie naszej rodziny, bo z naszej rodziny będzie podobno proszone ponad sto osób, z naszej tylko rodziny, więc z tej drugiej rodziny od, od panny młodej będzie pewnie druga <laughs> połowa, więc będzie spore, spore weselicho. No więc tak sobie właśnie rozmawialiśmy z moją mamą, że to będzie taki ostatni moment, ostatnia chwila, żebyśmy się zobaczyli całą, całą rodziną, no bo później już wiecie, im bardziej w dół, im bardziej to drzewo genealogiczne się roz, rozszczepia do dołu, no to się już nie zaprasza tej dalszej rodziny, już tam tych kuzynów się nie zaprasza i już się tak nie utrzymuje za bardzo kontaktów. A też zależy, kto z kim, kto z kim się lubi, kto z kim właśnie utrzymuje te kontakty, więc, więc tym bardziej, tym bardziej nastawiamy się na to weselicho, więc cieszę się. Cieszę się, że w sierpniu będziemy Będą przygotowania do kolejnego, do kolejnego wesela. No już nie będę tak na bieżąco, tak jak teraz. Jak teraz jest wesele mojej siostry, no to jestem na bieżąco, kawa na ławę, wszystko, wszystko po kolei yy, wiem. I nieraz uczestniczę i nieraz podpowiadam, więc, więc to troszeczkę na innej zasadzie będzie. Tam będę po prostu gościem, przyjeżdżam, bawię się i tak. Także jestem ciekawa, jak to wszystko wypadnie. Jestem bardzo szczęśliwa i cieszę się też ich szczęściem. I tym jestem zaskoczona, że oni to wszystko chcą ogarnąć w kilka miesięcy, bo co? Dwa, cztery, w cztery miesiące. W cztery miesiące chcą ogarnąć weselicho prawie na dwieście osób, więc no ciekawe. No ciekawe jest to, no ciekawe jest to bardzo. E, także taki świeżak, taka świeża informacja dla Was. Już się robi chłodnawo, już się robi tutaj ciemnawo na tym balkoniku, więc zmykam. Nasze Nasze świecidełka działają. Nasze świecidełka dalej działają i, i co? Trzeba robić porządek na... Yy, o, teraz jest tak jakby jaśniej. Teraz jest jakby tu było za ciemno. Teraz się zrobiło jaśniej. No, więc trzeba zrobić porządek na balkonie, ale już o tym wspominałam. No i co? I wspominałam o tych paznokciach, że może to jest taki sneak peek, że zrobiłam sobie fioletowe paznokcie. No tak jak mówię, no na ten moment sukienka fioletowa jest moim top, moim top, moim ulubieńcem, ale cóż tam, paznokcie u stóp. Paznokcie u stóp to są paznokcie u stóp. Zrobiłam je na fioletowo już i jakby co? Jakby co? Nie kończę poszukiwań. Poszukiwania nadal, poszukiwania sukienki weselnej nadal trwają i trwać będą, myślę, że aż do sierpnia. Przede mną jeszcze mierzenie Asosa i ee, co? I Zalando chciałabym sprawdzić. Na Zalando chciałam też coś zamówić, także tak, no taki przydługi, taki przydługi e, pogadanka, e, ale tak, e, taki konsensus e, z tego, takie podsumowanie z tego i z tej pogadanki. Uważajcie na kuriera Allegro One, na Allegro, na niepodpisanych kurierów przy wyborze. Nie wybierajcie tego niepodpisanego kuriera. I druga wiadomość, że jeszcze będzie jedno weselicho i jeszcze będą weselne kiece mierzone. Taka dla Was informacja. No, no, tyle, tyle chciałam powiedzieć, tyle z takich zmian, tyle z takich newsów.